Wiesz to nosi Pradę swoje przed lustrem, ja przed diabłem to znam.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej gierki, co ostatnio była Era of Celestial, i zapraszam do oglądania. Ogólnie ostatnio jak ostatni odcinek patrzyłem, ostatni nasz odcinek był dzień temu i patrzyłem i widzę mało wyświetleń, jedna łapka w górę i jedna w dół. To jest dziwne trochę. Czemu tak mało? No. No. Haha, żartowałem. Nie będziemy dzisiaj grać w tą giereczkę. Dzisiaj zapraszam was na mojego Instagrama. Chwilę wam pokażę. Instagram, to poczekajcie chwilę. Poczekajcie chwilę, muszę zrobić małe cięcie. No i witajcie po krótkiej przerwie. Zapraszam was na mojego... O Boże, zapraszam was na mojego Instagrama Wikt0ro vskyy. Wpisujecie i już mnie wyszukujecie. Ogólnie tutaj mamy ogólnie różne memy, memsy. Więc zapraszam. Teraz przechodzimy na Insta. Na Snapa. Wbijajcie na mojego Snapa Wirowski Play. Wyplay 500, tak? Wbijajcie. Wbijajcie, zostawiajcie ten. No. I takie małe info. Słuchajcie, słuchajcie ludziska. Chcę zrobić... Znaczy wybierajcie, bo chciałem, dobra. I wbijajcie jeszcze. Na Facebooka to nie wbijajcie. No. Ogólnie tak dotyczy, tak jeszcze mały problem. Z czego chcecie odcinek w poniedziałek? Albo jeszcze dzisiaj? Z czego chcecie? Piszcie mi pod tym filmem komentarze, piszcie mi, z czego chcecie odcinek z King, z Free Fire, z Clash of Empire, czy z Era of Crystals. Więc piszcie, zostawcie łapeczkę, subika z dzwoneczkiem, to jest takie, to zapraszam na Insta, na Snapa, na Facebooka nie. Może na 100, 1000 subskrypcji zapraszam was na Facebooka. Więc do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć, żegnam się z wami, czempa, nie zapomnijcie. Żegnam się z wami, czempa, pa. Nie zapomnijcie zostawić łapeczkę, subika w górę i ten. I te różne takie rzeczy. Ja cześć, żegnam się z wami, czempa, pa. Pyk, pyk. Pyk. Znaczy, kurde. Zobaczymy w kolejnym odcinku. Żegnam się z wami, czempa, pa. Zostawcie subika, łapeczkę w górę, łapeczkę w górę. Ja cześć, żegnam się z wami, czempa.